Niedzielne popołudnia czas, kiedy sprawdzamy, na co warto iść do teatru.
Szpilka teatralna.
Dziś propozycja z Częstochowy, a o przedstawieniu opowie Marek Mierzwiak.
Kryzys może przyjść znienacka, nawet po kilkunastu wspólnie przeżytych latach. Co wtedy? Leki na uspokojenie? Alkohol? A może jakaś cudowna terapia? Valentin i Joanna są małżeństwem od siedemnastu lat. To, co było ogniem między nimi, trochę przygasło, ba, są w zasadzie wypaleni i znudzeni, a zarazem groteskowi w swoich małżeńskich kłótniach o drobiazgi. Doszli do wniosku, że nie pozostaje im nic innego, jak się rozstać. Przed ostateczną decyzją wybrali się jednak do wybitnego psychoterapeuty, by dać sobie ostatnią szansę na uratowanie ich związku. No i widzimy ich w gabinecie znanego człowieka, który ma ich pożycie intymne i w ogóle życie posklejać. To mniej więcej treść sztuki Daniela Glautier, Cudowna terapia, którą w częstochowskim teatrze wyreżyserował Tomasz Mann. Na scenie w skromnej scenografii widzimy, jak zaczyna się orka na ugorze, bowiem małżonkowie są oporni i nie chcą poddać się terapii, którą proponuje lekarz, a i on czasami jest bezradny, widząc ich zachowanie. Cóż, żona, grana przez Teresę Dzielską, wulkan kobiecości i namiętności, chciałaby zmienić swoje życie i chciałaby powrotu tej miłości sprzed lat, a jej mąż, grany przez Adama Hutyrę, to skapceniały facet, któremu się już nic nie chce. Patrząc na niego, zastanawiamy się, dlaczego ona, ucieleśnienie kobiecych cnót wszelakich, jeszcze o niego walczy. Ale postępowanie kobiet jest czasami niewytłumaczalne. I ona, blond Wenus, tego mamlasa i smutasa, chce przywrócić do życia, bo ona go po prostu kocha. Terapeuta grany przez Marka Ślosarskiego pomaga, ale w pewnym momencie jest bezsilny. Oporna para, szczególnie on, mogą doprowadzić każdego do łez. I nagle dzieje się coś, co sprawia, że para zaczyna się rozumieć i nawet pomagać temu nieszczęsnemu terapeucie. Co to takiego? Nie zdradzę, ale jedno jest pewne. Jeżeli ktoś chce, to i góry przeniesie, a Joanna bardzo chce znowu mieć romantycznego i kochającego męża. Cóż z tego, że były jakieś ostrzejsze zawirowania, jakieś zdrady. Oczywiście nic nieznaczące. Bo wiesz, najdroższy, to nie jest tak, jak myślisz. Kochana, ja ci to zaraz wszystko wytłumaczę. Kiedy serce jeszcze pika i wspomnienia są ciągle obecne.
Trzy role bardzo dobre, jedna lepsza od drugiej, ale bez wątpienia Teresa Dzielska rządzi w tym spektaklu poprzez swój temperament i upór i to, że wie, czego chce. Adam Hutyra to nieszczęście z Bożej łaski jest równie śmieszny, co żałosny w tej pseudo-męskości. No i Marek Ślosarski, który wszystko łata i stara się sklejać, uwija się jak w ukropie, grając cwanego, ale też i dobrego człowieka, który jednak myśli o tym, żeby pomóc. Ta trochę smutna komedia uświadamia i nam, że czasami trzeba ze sobą szczerze porozmawiać o wszystkim, pójść na kompromis, a jeżeli to nie pomoże, skorzystać z pomocy przyjaciół, którzy mają takie same chocki klocki już za sobą, albo w ostateczności fachowca. Bo jeżeli potrafimy tylko ze sobą się kłócić, to znaczy, że dzieje się źle i katastrofa jest nieunikniona. Ale zawsze możemy wziąć ster we własne ręce i tym Titanikiem tak pokierować, aby tę lodową górę ominąć i nie roztrzaskać się o nią. Częstochowscy aktorzy dają nam pierwszą lekcję. Od nas będzie tylko zależeć, jakie wyciągniemy wnioski. Uśmiechając się przy tym oczywiście do siebie. Cudowna terapia pozwala przeżyć może nie cudowny, ale ciekawy wieczór. Warto wpaść do częstochowskiego teatru, trochę się pośmiać.